Otyłość u psa to dziś jeden z najczęściej bagatelizowanych problemów zdrowotnych. Wielu opiekunom wydaje się, że kilka kilogramów więcej to nic wielkiego, a nawet, że pies wygląda dzięki temu uroczo. Niestety dodatkowy tłuszczyk to nie tylko kwestia wyglądu, ale przede wszystkim realne zagrożenie dla zdrowia i życia psa. Psy z nadwagą szybciej się męczą, częściej chorują, a ich życie może być nawet o kilka lat krótsze. W tym filmie opowiem o tym, jak rozpoznać otyłość u psa, jakie niesie konsekwencje i co można zrobić, aby jej zapobiegać lub skutecznie z nią walczyć. Badania z różnych części świata pokazują, że od 34 do nawet 59% psów odwiedzających gabinety weterynaryjne ma nadwagę, a od 5 do 20% jest otyłych. Dla porównania w badaniach przeprowadzonych 20 lat wcześniej 22% psów miało nadwagę, a tylko 1% był otyłych. Większość badaczy zgadza się więc, że podobnie jak u ludzi, częstość występowania otyłości wśród psów niestety stale rośnie. Zastanówmy się teraz, kiedy możemy mówić o nadwadze, a kiedy o otyłości u psa. O otyłości u psa mówimy wtedy, gdy masa jego ciała przekracza o ponad 20-30% normę odpowiednią dla jego rasy, wieku i budowy ciała. Jeżeli nadwyżka wynosi około 10-15%, pies ma już nadwagę. Nie zawsze trzeba jednak stawać z psem na wadze, by zorientować się, że coś jest nie tak. Najprostszą metodą oceny kondycji psa jest tak zwana skala BCS od angielskiego Body Condition Score. Jest to 9-stopniowa skala, która opiera się na czterech wyznacznikach, takich jak łatwość wyczuwania żeber, zarys talii i brzucha, ilość tkanki tłuszczowej oraz ilość masy mięśniowej. Pies z prawidłową masą ciała będzie miał niewidoczne, ale lekko wyczuwalne przy dotyku żebra. Patrząc z góry powinniśmy widzieć wyraźnie zaznaczoną talię, a patrząc z boku lekko podkasany brzuch. Pies z nadwagą będzie miał wyraźnie obwisły brzuch, jego talia nie będzie z góry widoczna, a żebra trudno będzie wyczuć nawet pod stosunkowo silnym naciskiem. Grzbiet u psów z nadwagą jest też taki płaski i szeroki. Jeżeli pies przypomina bardziej beczułkę niż atletycznego czworonoga, to sygnał, że jego waga wymaga naszej uwagi. Trzeba też pamiętać o tym, że psy są niezwykle zróżnicowanym gatunkiem pod względem budowy ciała i zupełnie inną sylwetkę mają masywne buldogi czy mastify, a inną smukłe charty. Dlatego oceniając kondycję psa zawsze trzeba brać pod uwagę jego rasę, typ budowy i naturalne proporcje ciała, a nie tylko kierować się ogólnym wrażeniem idealnej sylwetki. Warto też podkreślić, że granica pomiędzy prawidłową masą ciała a nadwagą bywa cienka A puszysty wygląd wcale nie oznacza, że pies jest zdrowy. Regularna obserwacja sylwetki i kontrola wagi to proste sposoby na to, by szybko wychwycić pierwsze oznaki problemu i nie dopuścić do rozwinięcia się otyłości. Skoro wiemy już, jak rozpoznać nadwagę czy otyłość u psa, zastanówmy się teraz, dlaczego psy tyją. Przyczyny otyłości u psa mogą być bardzo różne, ale w większości przypadków sprowadzają się do jednej zasady. Zwierzę przyjmuje więcej energii niż jest w stanie zużyć. Innymi słowy, pies dostaje za dużo kalorii w stosunku do swojego zapotrzebowania. Jednak źródła tego problemu bywają bardziej złożone. Najczęściej winne są niestety nasze przyzwyczajenia. Dodatkowa garść karmy, żeby piesek nie był głodny, kilka smakołyków podczas spaceru, kawałek sera przy robieniu kanapki, a potem resztki z obiadu. To wszystko składa się na nadmiar kalorii, którego pies nie jest w stanie spalić. Wielu opiekunów traktuje też jedzenie jako sposób na okazywanie psu miłości, nie zdając sobie sprawy, że w dłuższej perspektywie wyrządzają mu niestety krzywdę. Drugim ważnym czynnikiem jest tutaj brak ruchu. Współczesne psy mają często dużo mniej okazji do aktywności niż ich przodkowie, czy nawet psy sprzed kilkudziesięciu lat. Krótkie spacery tylko na siku, wokół bloku nie wystarczają, by utrzymać dobrą kondycję. Szczególnie rasy stworzone do pracy potrzebują codziennej dawki ruchu i wyzwań umysłowych, a ich brak bardzo szybko odbija się zarówno na ich samopoczuciu, jak i na sylwetce. Nie bez znaczenia są tutaj też czynniki fizjologiczne. Po kastracji metabolizm psa spowalnia, a apetyt często rośnie. Dlatego jeśli nie dostosujemy dawek jedzenia i ilości ruchu, nadwaga pojawi się błyskawicznie. Niektóre rasy, takie jak mopsy, buldogi, jamniki, bigle, labradory, goldeny czy springer spaniele, mają naturalnie większą skłonność do tycia i wymagają szczególnej kontroli w tym zakresie. Warto pamiętać również o tym, że otyłość u psa może mieć także podłoże medyczne. Choroby endokrynologiczne, takie jak niedoczynność tarczycy czy zespół Cushinga, powodują spowolnienie metabolizmu i przybieranie na wadze nawet przy normalnej diecie. Dlatego jeżeli zauważymy, że nasz pies tyje pomimo tego, że nie dostaje nadmiaru karmy czy smakołyków, warto skonsultować się z lekarzem weterynarii i wykonać odpowiednie badania, by wykluczyć przyczyny medyczne. Ostatecznie przyczyny psiej otyłości rzadko leżą po stronie samego psa. To my, opiekunowie, decydujemy o tym, ile pies je, ile się rusza i jak wygląda jego codzienny tryb życia. Dlatego to właśnie od nas zależy, czy zadbamy o jego zdrową sylwetkę i dobre samopoczucie. Dodatkowe kilogramy to, jak już wspominałam, nie tylko problem estetyczny. Otyłość u psa wpływa na cały jego organizm i może prowadzić do szeregu poważnych chorób. Nadmiar tkanki tłuszczowej zaburza gospodarkę hormonalną, obciąża narządy wewnętrzne i stawy, a także skraca życie psa nawet o kilka lat.
Nadwaga mocno obciąża też stawy i kręgosłup psa, co zwiększa ryzyko dysplazji, zwyrodnień i bolesnych stanów zapalnych. Pies z otyłością szybciej się męczy, unika ruchu i wpada w błędne koło. Im mniej się rusza, tym bardziej tyje. Drugim poważnym skutkiem zdrowotnym są problemy z układem krążenia. Dodatkowe kilogramy oznaczają, że serce psa musi pracować ciężej, by pompować krew. Z czasem może prowadzić to do chorób serca, nadciśnienia i zmniejszonej wydolności całego organizmu. Otyłe psy są także bardziej narażone na cukrzycę. Nadmiar tłuszczu zaburza metabolizm glukozy i insuliny, co zwiększa ryzyko rozwoju tej przewlekłej choroby. Leczenie cukrzycy u psa wymaga codziennych zastrzyków i ścisłej kontroli diety, co jest dużym obciążeniem zarówno dla nas, jak i dla naszego psa. Warto tutaj wspomnieć także o układzie oddechowym. Psy z nadwagą mają większe trudności z oddychaniem, szybciej się przegrzewają i są bardziej narażone na udar cieplny. Problem ten jest szczególnie widoczny u ras brachycefalicznych, takich jak mopsy czy buldogi, które i tak mają już utrudnione oddychanie ze względu na krótką kufę. Lista konsekwencji zdrowotnych jest bardzo długa, ale wspólny mianownik zawsze ten sam. Otyłość u psa nie jest czymś, co można bagatelizować. Każdy dodatkowy kilogram to większe ryzyko chorób i gorsza jakość życia naszego psa. Zastanówmy się więc, jak możemy zapobiegać psiej otyłości. Najlepszym sposobem, by nie musieć później walczyć z konsekwencjami, jest oczywiście profilaktyka. Otyłość u psa rozwija się stopniowo, więc odpowiednie nawyki wprowadzone od początku mogą sprawić, że problem nigdy się nie pojawi. Podstawą jest tutaj prawidłowa dieta. Warto zwrócić uwagę nie tylko na ilość, ale też na jakość podawanego jedzenia. Każdy pies ma inne zapotrzebowanie kaloryczne, które zależy od jego wieku, rasy, poziomu aktywności i stanu zdrowia. W jednym z wcześniejszych filmów pokazywałam Wam, jak można wyliczyć sobie takie dobowe zapotrzebowanie psa na kalorie, uwzględniając te wszystkie czynniki. I link do tego filmu znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem. Gotowe karmy dla psów mają zazwyczaj podane dawki na opakowaniach, ale trzeba je traktować jako pewien punkt wyjścia, a nie sztywną regułę. W praktyce często trzeba po prostu obserwować psa i dostosowywać tę dawkę indywidualnie do konkretnego psa. Ogromne znaczenie mają też smakołyki, gryzaki i różne przekąski, które podajemy psu w czasie dnia. To one bardzo często odpowiadają za dodatkowe kalorie, o których łatwo zapomnieć. Jeżeli nagradzamy psa przysmakami w trakcie treningu, warto obliczyć sobie ich kaloryczność i odjąć ją od dziennej porcji karmy. Dobrym rozwiązaniem może być też nagradzanie psa częścią jego normalnych posiłków, albo wybieranie smaczków o mniejszej liczbie kalorii. Drugim filarem profilaktyki jest ruch. Regularne spacery, możliwość swobodnego biegania, zabawy węchowe, aportowanie czy udział w psich sportach – wszystko to bardzo pomaga utrzymać psa w dobrej kondycji i spalić nadmiar kalorii. Oczywiście ilość i rodzaj ruchu muszą być zawsze dobrane do możliwości naszego psa. Jednak nawet starszy czy mniej aktywny pies potrzebują jakiejś formy ruchu. Brak aktywności to prosta droga do nadwagi i problemów zdrowotnych. Nie można też zapomnieć o stymulacji umysłowej. Psy, podobnie jak ludzie, czasami jedzą z nudów. Jeżeli pies ma za mało wyzwań intelektualnych, może szukać ich w jedzeniu. Nauka nowych poleceń, zabawy węchowe czy różnego rodzaju zabawki logiczne nie tylko odwracają uwagę psa od miski, ale też świetnie wspierają jego samopoczucie. Warto też wyrobić sobie zwyczaj kontroli wagi psa co kilka tygodni i nie czekać, aż problem stanie się widoczny gołym okiem. Im szybciej zaczniemy działać, tym lepiej. Gdy jednak już zauważymy, że nasz pies przybiera na wadze, nie warto czekać, aż problem się nasili. Pierwszym krokiem zawsze powinna być konsultacja z lekarzem weterynarii. Specjalista sprawdzi, czy nadwaga nie jest skutkiem chorób metabolicznych czy innych problemów zdrowotnych psa. Wykluczenie sobie tych przyczyn medycznych jest kluczowe, aby dalszy plan odchudzania był bezpieczny i skuteczny. Następnie warto przyjrzeć się diecie naszego psa, najlepiej wraz z psim dietetykiem. Zmniejszenie porcji na oko często nie wystarcza. Trzeba więc porządnie przeanalizować kaloryczność wszystkich posiłków i przekąsek oraz zmienić dietę tak, by była mniej kaloryczna, ale by nadal dostarczała psu wszystkich potrzebnych składników odżywczych i była dla niego sycąca. Dzięki temu pies nie będzie chodził głodny, a cały proces chudnięcia będzie przebiegał stopniowo i zdrowo. Należy też oczywiście konsekwentnie ograniczyć lub najlepiej całkowicie wyeliminować takie przysmaki jak resztki ze stołu czy wysokokaloryczne smakołyki. Kolejnym elementem jest aktywność fizyczna, oczywiście dostosowana do możliwości naszego psa. Jeżeli nadwaga jest znaczna, trzeba zacząć od krótszych i spokojniejszych spacerów, a dopiero z czasem wydłużać dystans i wprowadzać bardziej intensywne formy ruchu. W przypadku psów bardzo otyłych lub tych, które mają problemy ze stawami, świetnie sprawdzają się ćwiczenia w wodzie, które odciążają stawy, a jednocześnie angażują mięśnie. Cały proces odchudzania psa wymaga cierpliwości i systematyczności. Psy powinny chudnąć powoli, zwykle od 1 do 2% masy swojego ciała tygodniowo. Zbyt szybka utrata wagi jest niebezpieczna i może prowadzić do problemów zdrowotnych. Dlatego powinniśmy regularnie ważyć naszego psa i obserwować jego sylwetkę, a w razie potrzeby możemy wprowadzić drobne zmiany. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka baczniej przyjrzycie się sylwetce Waszych psiaków I że będziecie już wiedzieli, jak uchronić je przed nadwagą czy otyłością. Jeżeli podobał Wam się ten film, to oczywiście dajcie mi łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zaglądajcie też na blog Piesologii i do zobaczenia!